Cześć, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was na kolejny haul lumpeksowy. Dzisiaj mam rzeczy po 5 zł i tak pół na pół chyba z rzeczy dla mnie i dla mojej siostry. Nie mam dla mojej mamy, ponieważ już jej dałam. Wrzucę Wam może na przebitkach, bo wzięłam jej taki fajny top za 3 zł i torebkę za 8 zł. Torebka była w idealnym stanie, myślę, że nowa, nie miała w ogóle żadnych śladów zużycia, także pokażę Wam na przebitkach, bo już jej dałam trochę wcześniej. Nie chciałam tego jakoś tak długo trzymać w domu, bo akurat spotkałam się z nią i było mi wygodniej po prostu teraz przekazać niż trzymać niepotrzebnie, dopóki nie zrobię nagrania. Ale pomyślałam, że nagram i Wam pokażę po prostu na przebitkach, jak te rzeczy wyglądają. No i pierwsza rzecz, którą mam tutaj przy sobie, jest to taki top dla mojej siostry. Myślałam tak właśnie, że może będzie na mnie dobry, ale niestety jest tam troszeczkę przyciasny. To jest H&M w rozmiarze 36. Top z baskinką, on nie ma żadnych tutaj do czego doczepić ramionczyk, ale no upartego oczywiście da się tutaj coś doszyć, bo czarne to tak mniej więcej da się coś, jakąś nawet wstążkę czy coś. Ale też tutaj ma taki pasek silikonowy, więc może nie będzie jakiś taki strasznie zjeżdżający, ale bardzo ładny i wpadł mi w oko. Mam nadzieję, że będzie jej się dobrze nosił. I później co mam jeszcze dla niej, mam taką sukienkę. Ona na mnie będzie trochę przykrótka niestety, ale bardzo ona jest ładna. Myślę, że tą sukienkę przymierzę ją na siebie tutaj, żeby Wam pokazać. Chociaż może nie będzie, zobaczymy. Jak będzie za krótka, to po prostu jakąś spódniczkę pod spód włożę, nawet jak nie będzie pasowała kolorystycznie, ale tylko wiecie, żeby zakryć, jak za dużo będzie pokazywała u mnie. Ale moja siostra jest troszeczkę ode mnie niższa, także to, co na mnie jest tak ciut przykrótkie, to na nią będzie właśnie idealne. Dalej będzie krótkie, ale wiecie, takie krótkie, które <laughs> można nosić. Bardzo mi się ta sukienka podoba, myślę, że naprawdę fajna rzecz. Jest tutaj bez żadnej podszewki, ale ona nie jest jakaś strasznie, strasznie przyświtująca, co też jest plusem. Także mierzymy sukienkę. No i tak wygląda ta sukienka, tak jak mówiłam, na mnie jest troszeczkę za krótka, powinna mieć troszeczkę niżej tutaj ten pas. Ale i tak bardzo ładna i na pewno myślę, będzie z niej zadowolona, bo widać w ulicy, jak ona się układa. Naprawdę myślę, że fajna sukienka. Chciałabym też sobie taką właśnie podobną trafić. I tutaj to już coś dla mnie, taka koszula dłuższa. To jest taki szyfonowy materiał, ale taki troszeczkę grubszy. Ja wolę w sumie ten grubszy, bo jest wygodniejszy do noszenia. Jakoś tak łatwiej go z czymś zestawiać jest, bo kiedy jest taki całkiem cieniutki, to nie wiem, czy coś zakładać pod spód, czy na sam biustonosz to dla mnie trochę za bardzo przyśwituje. A tutaj nie mam tego problemu. No i tak wygląda ta koszula i jakoś tak bardziej mi się właśnie podobała wpuszczona w spódnicę niż tak na nią założona. Taka, wiecie, zwykła, ale całkiem ok kolor. Myślę, że jak za piątaka, no to może być. I też wzięłam sobie taki sweterek, płaszczyk, kardigan <laughs> w ten sposób. To jest bardzo ciężkie i mi się wydaje, że powinno być całkiem fajne, ciepłe i taki dosyć gruby ten splot jest, znaczy gęsty, może nie, że gruby, tylko gęsty. Tak nie wiem, czy ten szary pasuje do tego koloru, średnio chyba, ale po prostu przymierzę i zobaczymy, jak wygląda. Chociaż będę się chyba jeszcze troszeczkę Was zniżyć, czy nie, widać cały płaszczyk. Płaszczyk, sweterek. Chyba to na taką wczesną jesień jako płaszczyk jest do noszenia jednak.
W ten sposób on wygląda. Taki bardzo prosty. Myślę, że całkiem fajny. Za piątaka. Włosy będziecie mogli zobaczyć. Z kieszeniami. Nie wiem, jakoś tak się spodobał. Przewrócę wieszak, ale jest dosyć stabilny. Chcąc w niego puknęłam. Całkiem okej. Ja jestem zadowolona. Kolejna rzecz, już tylko dwie rzeczy mi zostały. Jest to taka bluzka, sukienka. Myślę, że bluzka. Ja to myślę, że będę nosiła na jakieś inne sukienki albo bluzki, po prostu, żeby zrobić taką, wiecie, koronkową bluzkę z tego, tylko nie prześwitującą, bo na sukienkę to będzie trochę przykrótkie, ale ja lubię takie koronkowe rzeczy. Chyba nawet nie ma sensu tego mierzyć. Ja pokażę Wam blisko, jak ta koronka wygląda. Mi się jakoś tak spodobała, lubię takie rzeczy. No i ostatnia rzecz jest to jeansowa spódniczka, ale takiej nie mam jeszcze. Ona jest w takim kolorze, tak powiesiłam ten wieszak, on średnio wygląda, ale chciałam mieć pod ręką, żeby mi się nie zamieszało, co Wam pokazywałam, a co Wam nie pokazywałam. I w ten sposób ona wygląda. Myślę, że będzie bardzo fajna na lato. Jasny kolor. I powiem Wam, że już ją mierzyłam i jestem zadowolona z tego, jak zamek się układa, bo w niektórych tych spódniczkach zamek jakoś tak potrafi brzydko odstawać, a ten jest taki, to jest taki mięciutki jeans i właśnie dzięki temu myślę, że ona się ok układa i też z tyłu nie odstaje, bo też w niektórych właśnie spódniczkach ta końcówka, jak ten jeans jest taki mocno sztywny, jakoś tak się brzydko potrafi wywijać. Tutaj na szczęście się nie wywija. Tutaj jeszcze byłam musiała po prostu przeprasować, żeby to się trzymało, bo z tej strony jakoś są podwinięte tutaj to zakończenie. I tutaj w dwóch miejscach będę musiała to jakoś przeprasować, żeby to się po prostu trzymało, bo ono jest już wyprane, ale to niewiele dało. I dalej tutaj jest podgięte, po prostu muszę to przeprasować, żeby się trzymało. Także zaraz pokażę Wam tą spódniczkę. I to będzie już koniec moich zakupów. I tak wygląda ta spódniczka. Muszę jeszcze tutaj z tym wykończeniem powalczyć, bo cały czas chce się wywijać w niektórych miejscach. Ale myślę, że jak to zaprasuję na stałe, to będzie się trzymało. No jest taka dosyć krótka, ale myślę, że na lato jest ok. No i tak jak mówiłam, no już koniec, niestety, mało rzeczy tym razem. Ale wiecie, lepiej za mało <laughs> niż za dużo. Dziękuję bardzo za oglądanie, zapraszam was też na mój Instagram. No i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!